Właśnie piszę kawałek, który chcę usłyszeć. Ten kawałek będzie składał się z samych dobrych życzeń, a tematem jest moje życie, zatem wszystko z dużych liter. Słowa mają moc, jak to, że ktoś wierzy w coś. Mówisz wprost, no i masz to. Ile ważą, to zależy od ciebie. Ja myślę pozytywnie i robię to dla siebie. Bez tego by nie było nic. I to jest myśl na dziś. Powiedz mi, kim chcesz być. Powiedz to głośno, cokolwiek byś nie robił. Pamiętaj, spokój przychodzi każdą porą nocną. Miłość to ocean, lecz czasem trzeba dotknąć ziemi. Bo po co tonąć w czymś, czego już nie ma? Na planecie Ziemia wszyscy ocaleni są trochę przemoczeni. Kolejne dni opieram o pomysły. Wtedy żaden nie jest szary i nie będzie nigdy. Mam metodę, podziel się z kimś tym, co myślisz. Niech ktoś usłyszy szczerość. Wtedy zobaczysz dopiero, jak może być elo. Dla wszystkich tworzących, niech cię to nie kończy, niech nas to połączy. Życzę sobie, by tak było, chcę wiedzieć jutro, że te życie się nie śniło. Chcę nagrać płytę, co będzie jak paliwo. Każde życzenie to czary, układam je w pary, mam czyste zamiary, co? Nie do wiary? Niech się spełnia przepowiednia, wszyscy są na swoich miejscach. Nie jest tak? Dobrze wierzyć w coś i w kogoś i że zawsze będzie tak, jak mówi słowo. Jak coś jest ważne, warto to powtórzyć. Zobacz, ile słów możesz użyć. Jak wierzysz w siebie, widzisz niebo po burzy w każdej kałuży. Daję słowo, chcę dać ci słowo, co ruszy cię w duszy. Gdy zapada noc, słowa mają moc. Daj powiedzieć coś na serio i potraktuj to poważnie. Ja życzę sobie, by te słowa zawsze były ważne i nie tylko dla mnie. Ten kawałek jak pocztówka z życzeniami. Niech unosi je wiatr ponad blokami. I żeby wszyscy byli tacy sami. I żeby nigdy nie byli sami. Żeby świat się nam otwierał. Żeby nadeszła nowa era. Żeby zawsze było dobrze tak jak teraz. To by było spoko, jakby zawsze wszystko było po coś. Właśnie piszę kawałek, który chcę usłyszeć. Ten kawałek będzie składał się z samych dobrych życzeń, a tematem jest moje życie, zatem wszystko z dużych liter. Właśnie piszę kawałek, który chcę usłyszeć. Ten kawałek będzie składał się z samych dobrych życzeń, a tematem jest moje życie, zatem wszystko z dużych liter, wszystko z dużych liter.